Cześć, witam na kanale Niezdecydowanego Multihobbysty. Dzisiaj mamy takie oto zdrapki. Kopalnia Rubinów, Super 7, Pensja, Gorączka Złota i Królewskie 7. Tak sobie dzisiaj pomyślałem, że chciałbym w końcu coś wygrać, bo ostatnio nie jest zbyt dobrze. Przegrywamy zazwyczaj dużo, albo bardzo dużo, albo dużo, no albo w ogóle dużo. W ogóle to siódemki czerwone jeszcze chyba nie drapałem. Była tylko zielona u mnie. Jest jeszcze niebieska wersja kolorystyczna, której nie mogę znaleźć. Gorączkę złota to normalne, pensje. Siódemkę mamy starą, ostatnio drapałem nową. To jest stara wersja. I inną wersję kolorystyczną mamy kopalnię rubinów, tą drapałem, a tej jeszcze nie. Dobra, to co? Ja jestem ciekawy, co dzisiaj wygramy. Może na początek od dwójeczki. Kopalnia rubinów, znajdźmy rubinka, sztabka złota i 5000. Banknoty, teczka, portfel, bank, korona. Ta korona mogłaby być tutaj w królewskim. Tu ona potraja wygraną. Także niech ona się tu przeniesie, ja je tutaj pomasuję. <laughs> Niech ta korona się przeniesie. Pierścionek. I ostatnie. Jest rubinek. Jest rubinek, czyli no, masowanie wyszło. Jakoś to wyszło, także jest dobrze. Zobaczymy, co tutaj pod rubinkiem. 2 złote. Może nie jest to jakaś wielka wygrana, ale zawsze. Ja jestem zadowolony, że pierwsza zdrapka się zwróciła. Zawsze to jest dobry początek. To idzie na koniec. I tam niech się jeszcze masują ze sobą z tą koroną razem. A my już tutaj z siódemeczką szukamy siódemki, najlepiej zielonej, która podwaja nam wygraną. I co? I ostatnia szansa tutaj na samym dole. Nie, to niestety nie jest siódemka. To jest czwórka. Także w tej siódemeczce nic. Pensja.
A właśnie, bo to jest odcinek Pokaż się. No tak. Tak myślałem, że napiszę, znaczy powiem to gdzieś w połowie. I tak teraz to mówię w połowie zdrapywania, także... A, nasze liczby 25 i 03. Myślałem, że powiem to w połowie, aczkolwiek nie wiem, kto kiedy mnie ogląda. Niektórzy przewijają, niektórzy oglądają początek i koniec, niektórzy sam koniec. Nie wiem, jak kto woli. I tak myślałem, że powiem to w połowie, bo to tylko tacy widzowie, co oglądają wszystko, całość, to jedynie oni to usłyszą. Także może po prostu powiem, o co chodzi na samym końcu i wtedy myślę, wszystko będzie w porządku. No tak, no bo to jest coś, o co mnie parę osób już prosiła. Ja zawsze mówiłem, a że nie wiem, a że może później. A komuś tam pisałem, bo ja laptopa mam w serwisie i komuś też pisałem, że a jak wróci mi laptop, to wtedy lepiej będzie to zrobić, bo ten co mam to jest słaby, ale mam komputer nowy, także już mogę to zrobić, a laptop dalej nie wrócił z gwarancji. Ojejku. A przed nami już kolejna zdrapka, czyli gorączka złota. Nasze liczby to 21, 27. W pensji oczywiście nic nie wygraliśmy, bo po co? O proszę, 6000 tam było. Pierwsza linia za nami, niestety pusto. 22. Jest 21, proszę bardzo. Jest 21 w gorączce złota. 6000 było nawet dwa razy. Tu było 20, 20, 6, 4, 60 tysięcy, także na wiele nie liczymy, chociaż zawsze byśmy chcieli jak najwięcej. I tutaj jest 2 złote. Dobra, i to przynajmniej się zwróciła zdrapka. Dobra, także tutaj ta korona już wymasowana. Zaczynamy z królewskim 7. Szukamy korony albo siódemki. Tak? Tak. A najlepiej korony, ale czerwona siódemka, zwykła siódemka też może być. Na początku tron i kielich. Czerwony zamek. Perła. Znowu zamek. Podkowa. Znowu tron.
Hełm. Perła. I niestety hełm. Dobra, także dzisiaj wynik 2 zł w gorączce, 2 zł w kopalni rubinów. Nie jest to może jakiś zachwycający wynik, ale zawsze lepsze coś niż nic. I teraz wyjaśniam tytuł. Więc będą zdrapki od widzów. Wy sobie nagracie, prześlecie mi. Możecie się reklamować jak chcecie. Wtedy wyślijcie mi także link do kanału. Jeśli chodzi o wasz film, zdrapywanie zdrapek, możecie dowolnie nagrać film. To jest jak wolicie. Czy wolicie nagrać siebie, wolicie nagrać z twarzą, bez twarzy, wolicie nagrać tylko tak. Dla mnie to jest obojętne, ja to wszystko połączę. Jedyne wymagania co do was prosiłbym, żeby była jakakolwiek jakość. <laughs> Jakakolwiek mam na myśli, żeby była w miarę dobra. Żeby filmy przynajmniej były nagrane w HD. Myślę, że to nie jest chyba problemem. Teraz już telefony nagrywają w HD, mój nagrywa w 4K, także... Czyli to ma być 720p. I no w takiej jakości film będzie składany, dlatego to jest myślę, że taka najniższa jakość, no Full HD już nie każę nikomu nagrywać. Będzie podany oczywiście adres cały czas. Na zgłoszenia czekam do, powiedzmy, do 3. Do 3 grudnia. Ja to wrzucę w sobotę, 3 grudnia, 4 grudnia sobie to wszystko skleję. Spróbuję przynajmniej. No i co? Musiałem przerwać i zapomniałem, o czym mówiłem. Dobra, więc możecie się reklamować z tym, że jedyne wymaganie to no, żebyście mnie subowali, tak? No bo ja mam kogoś reklamować, czy tam coś, a później on... Także musicie mieć publiczną subskrypcję, tak? Tutaj będą statystyki, o tutaj, tak żeby było lepiej widać. Także co? Zapraszam do wysyłania. Ja czekam do 3 grudnia na wasze filmy. Mam nadzieję, że się spodoba. Dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego. Cześć.